Ula komentuje zachowanie w sanatorium. To mi się nie podobało. Sanatorium Miłości z odcinka na odcinek irytuje widzów. Największe kontrowersje wzbudziło zachowanie Anny. Okazuje się, że nie tylko publiczność ma zastrzeżenia do sposobu, w jaki kuracjuszka potraktowała Edmunda. Swoje trzy grosze wtrąciła też Urszula. Sanatorium Miłości. Konflikt Edmunda i Anny. Z Sanatorium Miłości pożegnał się Edmund z Żagania. Mężczyzna już na początku programu oświadczył się Annie z Lubska. Kuracjuszka dała mu kosza, jednak nie postawiła wyraźnej granicy i zakochany w niej po uszy Eddie ciągle miał nadzieję, że kobieta zmieni zdanie. Niestety, przeliczył się. Anna przy wszystkich rozpętała awanturę i wykrzyczała. Nie chciałam cię zranić, znosiłam twoje podrywy z godnością. Nie kocham cię, nie jestem za tobą, patrzeć na ciebie nie mogę. Nie mów, że ci daję sygnał, bo nie daję. Rób człowieku, co chcesz, tylko z daleka ode mnie. Sanatorium Miłości. Widzowie oburzeni zachowaniem Anny i Marty Manowskiej. Edmund z Sanatorium Miłości siedem. Miał żal do Anny, że w taki sposób się z nim rozprawiła. Większość widzów randkowego show T V P też była zdania, że takie zachowanie kuracjuszki nie było właściwe. Dodatkowo kierowali zastrzeżenia do Marty Manowskiej, że i ona potraktowała Edmunda niewłaściwie. Najgorsza edycja serio, ludzie fałszywi, najlepiej to widać po opuszczeniu programu przez Ediego. Marta Manowska, zero reakcji i działania średnik. Bardzo przykro zachowali się inni uczestnicy po wyjeździe Ediego. Chamskie zachowanie uczestników, porażka prowadzącej Manowskiej. Upadek tego programu, pisali w komentarzach w mediach społecznościowych. Edmund ostatecznie postanowił odejść z programu. Co gorsza, nikt go nie zatrzymywał, a kuracjusze nawet przyznawali, że jego nieobecność to dla nich duża ulga. Uważam, że to słuszna decyzja. Zachował się honorowo, stwierdziła Anna. Sanatorium Miłości. Urszula nie przebierała w słowach. Tak mówi o Annie. Tylko Urszuli z Poznania zrobiło się smutno, że Edmund odszedł, ale jak mówiła, inni dobrze się dalej bawili, więc nie poruszała tematu.
Teraz kilka miesięcy po zakończeniu zdjęć Urszula wróciła do tamtej sytuacji. W rozmowie z R M F F M opowiedziała, jak to wyglądało z jej perspektywy. To mi się nie podobało. Były te sygnały sprzeczne. Tu Ania mówiła, nie, a za chwilę gdzieś tam go okręcała, skakała na niego, tańczyli razem. A facet. Prosty facet myślał, że może ona znowu mu daje jakąś szansę, daje nadzieję, przyznała. Zdaniem Urszuli konflikt Anny i Edmunda powinien zostać inaczej rozwiązany. Ta cała sytuacja Ediego za nią nie powinna zaistnieć. Ania powinna skorzystać ze swojej elokwencji i inteligencji. I wcześniej zakończyć z nim tę relację, a nie na forum jakieś wydzieranie się. Mówi Urszula.